Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy odpowiadać, będziemy, dzisiaj będę ja odpowiadać na wasze komentarze i pytania. Pierwsze pytanie jest od Venone X. Pyta się mnie, czy dlatego, że w Stanach Zjednoczonych jest łatwiejszy dostęp do broni palnej, czy ja uważam, że to powoduje, że jest więcej e, przestępstwa? Moi drodzy, moje podejście do tego jest tak. Jak wiecie, no jak dla was mówiłem już wcześniej, że no ja miałem kreskę w swoim życiu, co nie? Czyli no ja nie, po, nie mogę posiadać broni. E, znaczy mogę, jeżeli poszedłbym do prawnika, do so, po sądach się ciągał i tego, i mogę zrobić, że będę mógł znowu broń posiadać, ale dla mnie to nie jest na tyle ważne, żeby broń posiadać. E, nie interesuje mnie takie coś za bardzo. E, wolę noże sobie zbierać i e, broń, broń białą i no powiedzmy łuki. Planuję sobie kupić dobry łuk i kuszę dobrą kupić. E, jako że broń palna no mnie za bardzo nie interesuje, ale moje podejście do tego jest takie, że to, że broń jest łatwiej dostępna dla normalnych obywateli, to nie świadczy, że e, więcej przestępstwa będzie. Moi drodzy, to jest tylko coś takiego, co państwo wam opowiada po to, żebyście wy nie mieli broni. A czemu państwo nie chce mieć, żeby, e, czemu państwo nie chce, żebyście wy mieli broń? No, możecie mnie nazwać, że e, jestem w conspiracy theory wierzę, ale powiem wam tak. E, spójrzcie się nawet na polską przeszłość. W czasie, gdy komuniści rządzili w Polsce, polski naród przecież nie miał broni. Czyli nawet jak mieliśmy Solidarność stanęła przeciwko komunistom, to przecież oni musieli patykami i kamieniami przeciwko, przeciwko czołgom i żołnierzom z karabinami maszynowymi praktycznie iść, nie? Także widzicie, to bardzo łatwo pokazuje, czemu państwo nie chce, żeby społeczność była uzbrojona, dlatego że wtedy państwo może robić co chce. Jedna z rzeczy, co tutaj próbował zrobić Obama w swojej kadencji, to właśnie to samo próbował zrobić. Próbował odebrać ludziom broń. Tutaj niestety mamy coś takiego jak konstytucja, że każdy ma prawo do posiadania broni i do samoobrony. Z tego właśnie powodu, pomimo że nawet ja mam e, przestępstwo, to jestem w stanie posiadać broń. To jest takie głupie prawo, bo jestem w stanie ją posiadać, żeby siebie ochronić, ale nie jestem w stanie jej zakupić.
To jest takie no dziwne, dziwne takie i dlatego to jest taki, e, takie kółko w sprawie jest, że e, wtedy można po sądzie się ciągać, no i wygrasz to sprawę, bo nie mogą ci zabronić twoich praw z konstytucji, no ale to zajmuje pieniędzy i zajmuje czasu, co mnie nie interesuje na tyle. No ale powróćmy się do broni, e, posiadania broni. Moi drodzy, to jest jedna taka bajka, co wam opowiada e, państwo. Teraz spójrzcie się na kraj, następny kraj. E, w tamtym roku chyba, czy dwa lata temu w Anglii, co te się, się działy te riots, e, co ludzie, e, nie wiem jak po polsku riots się mówi, co ludzie się zburzyli, tam walki były, kradzieże tego. Przecież to się toczyło ponad dwa tygodnie, mi się zdaje chyba, tak? Jak dobrze pamiętam. Ilu ludzi nie było w stanie siebie obronić? Ludzi, którzy, którzy nie, nie robili nic złego, oni po prostu w tym rejonie mieszkali, co to się działo, te kradzieże, to wszystko. Ilu ludzi za to ścierpiało? Żeby ta osoba miała dojście do broni, czy właściciel jakiegoś sklepu, czy właściciel domu, on by był w stanie swój dom obronić. Ja nie mówię, że powinien strzelać w każdego, ale miałby jakieś narzędzie do samoobrony. Ci ludzie nie mieli narzędzia do samoobrony. Następne przykłady. I nieważne było, czy mieli broń palną, czy e, e, reszta ludzi, czy nie. Masa ludzi była, co nie? Policja nie mogła ich zatrzymać. Następna rzecz, moi drodzy, e, jak wiecie, czasami tutaj strzelaniny się dzieją, że ktoś tam świra dostaje i pójdzie i w ludzi strzela jak głupi. Nie sądzę, że ani jeden z tych przypadków ta broń była legalnie e, podjęta przez tę osobę. Przeważnie była albo skradziona, albo kupiona nielegalnie. Z tego co pamiętam, to chyba żaden taki wypadek nie był, że legalną bronią. Po, o, przepraszam, był. Poza tym, co w bazie wojskowej zastrzelił e, swoich kolegów wszystkich, ten Arab. To on miał chyba legalną broń. Ale moi drodzy, spójrzcie się, gdzie zawsze te strzelaniny się dzieją. Dzieją się w miejscach, gdzie jest nielegalne nosić broń. Bo w Stanach Zjednoczonych jest takie coś, że możesz mieć permit na noszenie broni ukrytej. I możesz z nią chodzić, ale są miejsca, każde miejsce ma prawo zabronić tobie tam nieść broni. Czyli przeważnie każda, nie przeważnie, a każda jedna szkoła masz zabronione wnosić do, do szkoły broń palną. Dużo filmów, e, tych kin, tak jak co było strzelanina w kinie na Batmana. I też to było właśnie kino, w którym jest zabronione przynieść broń palną.
I dużo, wszystkie budynki państwowe, no i dużo sklepów prywatnych też zabrania tobie przynieść broni. W takich sklepach właśnie, w takich miejscowościach właśnie zawsze te strzelaniny się dzieją. Dlaczego? Dlatego, że ten psychopata wie dokładnie, że on tam ma robić, może robić co chce, zanim policja przyjedzie. Teraz następna rzecz. O, no nie, skończę to. Zanim policja przyjedzie, to on zabije masę ludzi. I jeszcze uda mu się uciec. Ile razy było, że uciekli i później nie mogli ich znaleźć nawet przez parę dni. Także moi drodzy, no ja uważam, że w tym miejscu, gdzie to strzelanina jest, żeby obywatele mieli broń, to ktoś go może załatwić i uratować masę ludzi życie. Ale niestety tak na, w dniu dzisiejszym społeczność jest, wyprane mózgi mają przez rząd, że broń nam jest niepotrzebna do samoobrony, ponieważ mamy policję, która nas zawsze ochroni. No i przejdźmy na ten punkt. Moi drodzy, tak jak mówiłem na tych strzelaninach zawsze co się dzieje, zanim policja przyjedzie, zanim oni na to zareagują, to zajmie parę minut co najmniej, co najmniej. Także twoje szanse na przeżycie są zero. Jeżeli, jeżeli ty oczekujesz, że policja cię uratuje. E, powiem wam śmieszną taką przygodę. Ostatnio e, mojej żony, tego syna najstarszego, e, groził ktoś mu, że go zabije. Także wziąłem ja go na policję, jemu, jemu i paru innym dzieciom. Pa, paru innym dzieciom. E, ja powiedziałem mu, że słuchaj, jedziemy na policję złożyć raport, niech oni tam z nim pojadą, e, przynajmniej z nim porozmawiają, to może go wystraszą trochę, nie? Może gada głupoty, a może wiadomo, może kopa w dupę potrzebuje, żeby pomyślał, o czym on rozmawia. Wiecie, jak to dzieci. No okej. Pojechaliśmy na policję i na policję jesteśmy i policjant do, do dzieci wszystkich mówi tak. Słuchajcie, jakbyście go zobaczyli i on do was próbował coś zrobić dla was, to wy wszyscy macie telefony komórkowe, także wiecie, co robić. Dzwońcie na policję i wy, my wam pomożemy. Ja mało tam ze śmiechu nie padłem, moi drodzy. Ponieważ, powiedzmy, napada ciebie ktoś na ulicy i ty powiesz co, czekaj koleś, czekaj, ja wyciągnę telefon, zadzwonię dziewięć jeden jeden, tutaj na policję telefon jest, nie? A zadzwonię, powiem dla nich, co się dzieje, zaczekamy piętnaście minut, oni tu przyjadą i pomogę. Ty nic nie rób. Zaczekaj na mnie, ja, ja, policja mi pomoże, nie? To taką właśnie, tak dla nas takie głupie pomysły państwo daje w głowę. Moi drodzy, policja nie jest siłą reagowania. Policja jest siłą, co robi coś po fakcie już. Jak już za późno jest, żeby tobie pomóc.
Jak ciebie ktoś napadnie, to jest sekundy. Albo sam siebie obronisz, albo w przyszłości będą szukać, kto cię okradł, albo kto cię zabił. Nie? Niestety wiem, że dużo ludzi nie chce takiego czegoś słyszeć, ale taka jest prawda. I jeżeli żyjesz w chmurach i myślisz, że jesteś zawsze bezpieczny, bo cię policja obroni, no to powinieneś się rozglądać dookoła. I dlatego ja uważam, moi drodzy, że każdy obywatel, kto chce, powinien mieć na sobie broń. Legalną. Z tego powodu. Samoobrona i samoobrona przed państwem. A jeden z powodów, jeden z większych podstaw Stanów Zjednoczonych to jest to,